Wycieczka wycieczką, ale kolację zjeść trzeba. Zaraz uratuję paczkę z pogotowia dietetycznego Fit Catering i pokażę wam, co jest w środku. I dziś ratujemy paczkę z cateringiem na cały dzień, który normalnie kosztuje siedemdziesiąt złotych, a my na Foodsi zapłaciliśmy dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Paczka odebrana. Mówię, sprawdzam. I czy to się kameruje?
Tak.
Okej.
Tak, ale prawdziwie.
Tak, no tak, no, no prawda to moje drugie imię. Paczka odebrana i zaraz sprawdzamy, co jest w środku i kto to zje. Na śniadanie mamy chleb żytni razowy z ziołowym twarożkiem i tatarem z pomidorów. Coś dla mnie.
dwadzieścia gramów białka, no to Robercik idealnie.
Tak, bo ja bardzo lubię białko. <laughs> Mamy drugie śniadanie. Mrożona kawa karmelowa. Stanisław albo będzie to Karol. Mamy e, obiad. Wegetariański gulasz z jęczmienną kaszą i natką pietruszki. Czy jest wegan? Jest wegan. Stracciatella z owocową frużeliną. Karol, Stanisław, a może ja. Zobaczymy. I ostatnie danie. Bowl warzywny z pęczakiem, kukurydzą i fasolą.
To brzmi, jakby było dla mnie.
O, to jak dla Laury.
I jest natomiast z kaszą pęczak.
Lubię kaszę tęczę.
Fasola, marchew, oliwa, pomidor. Proszę, jest wegan, wszystko się zgadza.
Dla każdego.
Weź na razie, żeby nie było, że ci daję. No i tym sposobem rozdzieliliśmy cały catering. Lecimy dalej. Czus.